Sergiusz siedział za kierownicą swojego starego Toyoty, która wiernie służyła mu przez dziesięć lat, i wpatrywał się w drogę prowadzącą do teściowej. Za oknem migały przydrożne kawiarnie, stacje benzynowe i rzadkie wioski. Włączył radio, ale zaraz je wyłączył. Nawet muzyka nie mogła zagłuszyć wewnętrznego głosu, który uporczywie przypominał. Jedziesz tam, gdzie każde twoje słowo zostanie zważone, każdy gest oceniony, a potem zapakowany w piękne pudełko z jadowatą wstążką. Od samego początku życia rodzinnego teściowa, Krystyna, postrzegana była przez niego jako przeszkoda z minowym polem. Kobieta była wyrazista, z wiecznym opalenizną, szpilkami, brokatowym manicurę i figurą, która przyciągała spojrzenia nawet mężczyzn w jej wieku. Kiedy po raz pierwszy spotkali się na urodzinach Kasi, Sergiusz pomyślał, że ma przed sobą modelkę z kolorowego magazynu, a nie matkę swojej narzeczonej. Krystyna potrafiła wejść do pokoju w taki sposób, że wszystkie rozmowy cichły. Wydawała się emanować jakąś szczególną energią, od której robiło się nieco nieswojo. Jej język był ostry jak brzytwa, a charakter zdawał się być wykuwany w jakimś specjalnym ośrodku psychologicznych operacji. Gdy tylko z żoną Kasią pojawiali się u niej w gościnie, Sergiusz zamieniał się w worek treningowy. Wchodził do przedpokoju, jeszcze nie zdążywszy zdjąć butów, a Krystyna już oceniająco przeglądała go od stóp do głów. Potem następowała szeroka, biała uśmiech, ale jakaś drapieżna. O, Sergiusz, znów przytyłeś. Czy lustra w waszym domu ogłosiły strajk? Szczebiotała, nalewając wino z miną niewinnej kotki, która właśnie złapała mysz i teraz się z nią bawi. Sergiusz uśmiechał się przez zęby. Boję się, że Krystyna naprawdę cię tak zszokuje, że trzeba będzie wzywać karetkę, odpowiedział, a ona zaśmiała się głośno, teatralnie, odrzucając do tyłu swoje farbowane włosy koloru dojrzałej pszenicy. Jakiż ty jesteś dowcipny. Zięciu, Kasiu, słyszałaś? Twój mąż chce mnie wysłać do karetki. Kasia tylko wzdychała i próbowała zmienić temat rozmowy, ale Krystyna była nieustępliwa. Ale to nie potrwa długo. Wkrótce tak go potrząśnie, że ona będzie milczeć przez miesiące. Przy stole obiadowym mogła godzinami opowiadać o tym, jak jej były mąż, ojciec Kasi, był prawdziwym mężczyzną, i stolarzem, i hydraulikiem, i elektrykiem. A potem znacząco spoglądała na Sergiusza, jakby pytała, a ty na co się nadajesz, poza siedzeniem w biurze i stukaniem w klawiaturę.
I tak było za każdym razem, aż pewnego dnia Kasia poprosiła, proszę, pojedź do mamy na działkę. Nie ma wody, drewno nie jest porąbane, a ja mam pracę. Patrzyła na niego swoimi dużymi, brązowymi oczami, a Sergiusz wiedział, że nie może odmówić. Odmowa, gdy nazywają cię bohaterem, nie wchodzi w grę. Nawet jeśli rozumiesz, że jedziesz do smoczej jamy. Poza tym Kasia ostatnio wyglądała na zmęczoną. Projekt w pracy, terminy, szefostwo, które wymagało niemożliwego. Sergiusz nie mógł jej dokładać problemów. Dobrze, powiedział, całując żonę w czoło. Pojadę. Tylko jeśli twoja mama znów zacznie mówić, że nie umiem wbijać gwoździ, udam, że jestem głuchy. Kasia zaśmiała się i objęła go. Dziękuję, kochanie. Jesteś naprawdę moim bohaterem. Teraz, skręcając z asfaltowej drogi na szutrową, prowadzącą do letniskowego osiedla, Sergiusz czuł, jak napięcie narasta. Działka Krystyny znajdowała się na obrzeżach, w cichym miejscu, otoczona sosnami i brzozami. Domek był niewielki, ale zadbany. Jasnoszary, z rzeźbionymi oknami, rabaty z kwiatami. Krystyna była dumna ze swojej działki i za każdym razem, gdy ktoś przyjeżdżał, organizowała wycieczkę, jakby pokazywała posiadłość. Sergiusz zaparkował przy furtce i wysiadł z samochodu. Było wczesne popołudnie, słońce świeciło wysoko na niebie, a powietrze wypełniał zapach sosnowych igieł i kwiatów. Poranek był świeży, a powietrze wypełniał zapach igliwia. Na ganku pojawiła się Krystyna, ubrana w lekki szlafrok w kwiaty, który ledwie sięgał jej kolan. Stąpała boso, a jej włosy były luźno związane, twarz bez makijażu. Mimo to Sergiusz nie mógł oderwać wzroku na chwilę dłużej, niż powinien. O, zięć przyjechał! Zawołała, schodząc z ganku. Nie spodziewałam się ciebie tak wcześnie. Myślałam, że do południa będziesz w łóżku. Krystyno, wie pani, że jestem człowiekiem zdyscyplinowanym, odpowiedział Sergiusz, wyciągając z bagażnika narzędzia. Kasia mówiła, że jest tu dużo pracy. Oj, pracy to tu jest, machnęła ręką. Woda w studni się skończyła, drewno leży nietknięte, a jeszcze dach przecieka w przybudówce. Ale sobie poradzisz, prawda? Jesteś mężczyzną. Pokaż swoją twardość charakteru. Postaram się nie zawieść, odparł, zakładając topór na ramię. Gdzie jest drewno? Za szopą. Chodź, pokażę, powiedziała, prowadząc go wzdłuż ścieżki. Sergiusz nie mógł nie zauważyć, jak Krystyna porusza się z lekkością, kołysząc biodrami. Szlafrok powiewał na wietrze, odsłaniając jej opalone nogi.
Odwrócił wzrok, przypominając sobie, że to teściowa, że jest żonaty, że to wszystko jest niezwykle niestosowne. Wskazała na polanę. Jest tu ze sto kawałków. Musisz je nałamać, bo zima tuż, tuż, a ja sama zmarznę. Sergiusz skinął głową i zabrał się do pracy. Krystyna stała obok, opierając się na płocie i obserwując go. Milczała przez trzy minuty, co było dla niej rekordem. Wiesz, w końcu powiedziała, nie jesteś taki beznadziejny. Może z ciebie jeszcze coś wyrośnie. Sergiusz podniósł wzrok, wycierając pot z czoła. Dziękuję za wiarę we mnie, Krystyno, to bardzo inspirujące. Uśmiechnęła się. Nie denerwuj się, mówię to w dobrym tonie. Krystyna, jakby według scenariusza, zasiadła w altans z dwiema przyjaciółkami. Trzy zadbane panie w wieku balzakowskim z kieliszkami białego wina dyskutowały o mężczyznach, jakby wybierały buty na wyprzedaży. Jedna z nich, pulchna blondynka w jaskraworóżowej sukience, machała rękami, opowiadając coś o swoim sąsiedzie. Druga, szczupła brunetka z krótką fryzurą, założyła nogę na nogę i zapaliła cienkiego papierosa. A Krystyna siedziała w centrum w białej sukience z głębokim dekoltem, wyglądając jak królowa tego małego królestwa. Sergiusz milcząco skinął głową w ich stronę i poszedł do polany za szopą. Wziął topór, zdjął koszulkę. Było gorąco, a praca w niej nie miała sensu. Pierwsze polano pękło z przyjemnym trzaskiem, potem drugie. Trzecie. Wszedł w rytm, a fizyczna praca zaczęła go uspokajać, odciągając od myśli. Jednak po dziesięciu minutach z altanki dobiegł głos Krystyny, głośny i wyraźny. Ten Sergiusz Kasi to w sumie niezły facet, ale ubiera się jak bezdomny. To jego dżinsy zawsze są pomięte, czy on je tak nosi specjalnie? Przyjaciółki zaśmiały się. Blondynka dodała, ale Kasia to piękność. Całą urodę po tobie odziedziczyła, Krystyno. No to prawda, zgodziła się Krystyna. Tylko co z tego? Uroda bez pieniędzy to jak samochód bez paliwa. Stoi i rdzewieje. Sergiusz zgrzytnął zębami i z całej siły opuścił topór. Polano rozleciało się na trzy części. Podniósł następne, potem jeszcze jedno. Pot spływał mu po plecach, ręce zaczynały się męczyć, ale nie chciał przestawać. Złość była doskonałym paliwem do fizycznej pracy. Jeszcze po pół godzinie cierpliwość się skończyła. Rzucił topór, otarł ręce o dżinsy i ruszył w stronę samochodu. Wyciągnął z bagażnika koniak i whisky. Dobre, drogie butelki, które kupił dla siebie w zeszłym tygodniu, ale nie zdążył otworzyć. Niech przynajmniej będzie jakaś korzyść z tej podróży.
Wszedł do altanki z butelkami w rękach i szerokim uśmiechem na twarzy. Sergiusz zakończył swoje zadanie, które planował od dłuższego czasu. Ostrożnie wysunął się spod ramienia Krystyny, zapiął koszulę i poprawił się w łazience. W lustrze ujrzał mężczyznę, który wyglądał jak on, ale wewnątrz czuł, jakby ktoś zamienił wszystkie kable. Wrócił do domu do Kasi z uczuciem, że właśnie przeszedł przez tajny poziom gry na przetrwanie, o którym w instrukcji nie było ani słowa. Za kierownicą jego palce coraz mocniej zaciskały się na kole. W głowie przewijały się obrazy w nieskończonej pętli. Jej spojrzenie, śmiech, a także zdanie o procentach. Dom wydawał się nagle cichy i uporządkowany. Kasia przywitała go zwyczajowym pocałunkiem i zapytała, jak tam mama? Nie dała ci w kość. W odpowiedzi mruknął coś neutralnego o drewnie, a wzrok schował, idąc pod prysznic, by zmyć zapach działki, potu, jej perfum i wszystkiego, co teraz na stałe osiedliło się pod jego skórą. Kilka dni później zadzwoniła najpierw Kasia. Siedział w kuchni, pił kawę, gdy włączyła głośnik. Kochanie, rozległ się znajomy głos Świętosawy, w którym brzmiało coś, co sprawiło, że w jego wnętrzu zadrżało. Niech Sergiusz do mnie przyjedzie. Kran cieknie, poważna sprawa. Jestem sama, boję się, że całą kuchnię zalewam. Kasia zmarszczyła brwi. Mamo, wezwij hydraulika. Co ty? Sergiusz ma pracę. No nie, obraziła się teściowa. Jaki hydraulik, kiedy mam w rodzinie złote ręce? On jest twoim bohaterem. Niech przyjedzie, to tylko godzina pracy. Kasia spojrzała na niego. Dasz radę wpaść po pracy? Wzruszył ramionami, udając, że to drobiazg. Zaraz wpadnę, zobaczę, co tam z tym kranem. Potem już osobny telefon, bez głośnika, głos inny, cichszy, miękki, prawie aksamitny. Sergiusz, jakby próbowała jego imię na smak. I weź ze sobą klucz na siedemnaście, zrobiła małą pauzę, i buteleczkę czegoś pięciogwiazdkowego z Armenii. Bez tego kran się nie podda. Rozumiesz, o co mi chodzi? Rozumiał aż za dobrze. Serce na moment zamarło, dłoń spocona, mimo że telefon był zimny. Od tego czasu regularnie jeździł naprawiać hydraulikę Świętosawy. To kran cieknie, to prysznic szwankuje, to gniazdko iskrzy, to nagle drzwi się nie zamykają. Każda drobnostka była pretekstem, by zadzwonić do zięcia. Kasia tylko się śmieje. Mama znalazła kogoś, kto jej działkę w porządku doprowadzi, mówi, a on dostaje buziaka za to, że nie odmawia. W obecności Kasi Świętosawa, jak dawniej, drwi i kąśliwie komentuje. Przy każdym rodzinnym zebraniu standardowa program.
Sergiusz, znowu w tych trampkach. Przeżyły już chyba trzy epoki. A twój tata wszystko umiał, a ty wciąż mylisz wkrętarkę z wiertarką. Z przyzwyczajenia odpierał ataki, rzucając żarty, by nie dać jej przejąć inicjatywy. Z boku byli klasycznym duetem teściowej i zięcia. Ona kąsa, on unika ukłucia. Ale gdy zostawali sami, kiedy Kasia szła do sklepu lub brała prysznic, w oczach Świętosawy zapalał się ten sam ogień, ledwo dostrzegalny, ale rozpoznawalny. Zdanie o kluczu na siedemnaście stawało się nieoficjalnym hasłem. Podchodziła bliżej, jakby dotykała jego ramienia, przechodziła tak, że jej zapach zostawał w powietrzu, zatrzymywała się obok na chwilę dłużej, niż to było konieczne. Każdy raz inaczej, ale rezultat zawsze ten sam. Łatwo zrzucała maskę surowej teściowej, a potem znowu ją zakładała. Była surową teściową z wiecznym opalenizną i ostrym językiem. On, przykładny zięć, który naprawia gniazdka, wozi żonę na działkę i znosi jej docinki. Przy rodzinnym stole wszystko jak u ludzi, tosty, sałatki, rozmowy o pogodzie i zdrowiu. Kasia śmieje się, opowiada historię z pracy, nie zauważając, jak czasami ich spojrzenia ze Świętosawą krzyżują się na ułamek sekundy dłużej niż powinny. Od razu odwracają wzrok, udając, że patrzą gdzie indziej. Wszystko zdawało się układać w jedną całość, ale w sercu Sergiusza tlił się niepokój. Wiedział, że ta gra, w którą wszyscy grali, mogła zakończyć się w każdej chwili. I tak, z każdym kolejnym spotkaniem, z każdym kolejnym naprawionym kranem, ich relacja stawała się coraz bardziej skomplikowana. Pewnego wieczoru, gdy Kasia poszła do sklepu, Świętosawa znowu podeszła bliżej. Sergiusz, powiedziała cicho, a jej głos brzmiał jak szept. Czy nie myślałeś o tym, co będzie, gdy Kasia się dowie? On zamarł. O czym mówisz? O nas, odpowiedziała, a w jej oczach błyszczał ten sam ogień, który widział wcześniej. Sergiusz poczuł, jak serce bije mu szybciej. Nie możemy tego robić, powiedział, ale w jego głosie zabrakło przekonania. Dlaczego nie? Zapytała, zbliżając się jeszcze bardziej. I w tym momencie, w tej chwili wszystko się zmieniło. Zrozumiał, że nie może dłużej uciekać od tego, co czuje. Zamknął oczy i wziął głęboki oddech. To była gra, w której oboje byli zaangażowani, a teraz musieli zdecydować, jak ją zakończyć. Zaraz po tym, jak Kasia wróciła do domu, Sergiusz poczuł, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Sergiusz siedział na kanapie w salonie, wpatrując się w telewizor, ale tak naprawdę nie widział nic. Myśli krążyły wokół Świętosawy, jej spojrzenia, które zdawało się przenikać go na wskroś. Kasia wróciła z zakupów, niosąc torby pełne świeżych warzyw i owoców.
Uśmiechała się jak zawsze, ale Sergiusz dostrzegał w jej oczach coś, co wcześniej umknęło jego uwadze, niewielką nutę niepokoju. Co oglądasz? Zapytała, kładąc torby na stole. Jej głos był pełen energii, ale Sergiusz nie potrafił się skupić. Nic szczególnego, odpowiedział, starając się brzmieć naturalnie. Jak tam w sklepie? Wszystko w porządku, ale mieli tylko te małe pomidorki. Muszę je pokroić do sałatki, odparła, z uśmiechem zaczynając rozpakowywać zakupy. Sergiusz obserwował ją, ale jego myśli wciąż błądziły do Świętosawy. Zastanawiał się, czy ona również myśli o tym, co się wydarzyło. Ich rozmowa, te spojrzenia, które wydawały się tak niewinne, a jednocześnie pełne napięcia. Kasia zaczęła przygotowywać kolację, a Sergiusz postanowił pomóc. Wstał i podszedł do niej, biorąc w ręce nóż. Pokaż, jak chcesz to pokroić, powiedział, starając się wprowadzić do rozmowy odrobinę lekkości. Możesz pokroić w ćwiartki, a potem dodamy trochę bazylii, wskazała, a ich dłonie przypadkowo się spotkały. Sergiusz poczuł dreszcz, ale szybko się cofnął. Po kolacji, gdy siedzieli przy stole, rozmawiając o codziennych sprawach, Sergiusz nie mógł się oprzeć myśli, że Świętosawa mogła być w pobliżu. Zastanawiał się, czy nie powinni z Kasią wybrać się na weekend za miasto, aby uniknąć napiętej atmosfery, która zaczynała ich otaczać. Może powinniśmy pojechać do Zakopanego? Zaproponował, starając się brzmieć entuzjastycznie. Zobaczymy góry, a może nawet uda nam się znaleźć chwilę na relaks. Kasia spojrzała na niego z uśmiechem. To świetny pomysł. Od dawna nie byliśmy w górach. Możemy zabrać ze sobą Świętosawę, będzie się cieszyć. Sergiusz poczuł, jak jego serce na chwilę zamarło. Może lepiej, żeby pojechała sama, a my spędzimy czas we dwoje? Zaproponował, czując, jak napięcie w jego głosie rośnie. Kasia spojrzała na niego zaskoczona. Myślisz, że to dobry pomysł? Tak, myślę, że potrzebujemy trochę czasu tylko dla siebie, odpowiedział, starając się nie zdradzić swojego prawdziwego powodu. Kasia skinęła głową, a Sergiusz poczuł, jak ulga przechodzi przez jego ciało. Może to był sposób, by na chwilę uciec od Świętosawy i od skomplikowanych emocji, które zaczynały go przytłaczać. Wieczorem, gdy Kasia poszła do sypialni, Sergiusz usiadł na kanapie, wciąż myśląc o Świętosawie. Co ona myśli? Czy czuje to samo? W jego umyśle pojawiły się obrazy ich wspólnych chwil, które zaczynały się od niewinnych rozmów, a kończyły na intensywnych spojrzeniach. Nagle usłyszał dźwięk otwieranych drzwi. To była Świętosawa, która weszła do salonu z kubkiem herbaty. Nie śpisz jeszcze?
Zapytała, a jej głos był ciepły, ale w powietrzu czuć było napięcie. Nie mogę zasnąć, odparł, próbując brzmieć swobodnie. Może porozmawiamy? Zaproponowała, siadając obok niego. Sergiusz poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. O czym? Zapytał, starając się nie zdradzić swojego niepokoju. O tym, co się dzieje między nami, odpowiedziała, a jej spojrzenie było intensywne. Nie możemy tego dłużej ignorować. Sergiusz zamarł, czując, że to, co miało być tylko grą, zaczyna przeradzać się w coś znacznie poważniejszego. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Nie możemy tego robić, powiedział Sergiusz, a jego głos zdradzał niepewność. Unikał spojrzenia Kasi, jakby obawiał się, że jego słowa mogą zburzyć delikatną równowagę, którą oboje starali się utrzymać. W jego umyśle toczyła się walka między pragnieniem a rozsądkiem, a każda chwila wydawała się być na wagę złota. Dlaczego nie? Zapytała Kasia, zbliżając się do niego, jej oczy pełne ciekawości i determinacji. Ich odległość malała, a Sergiusz czuł, jak napięcie w powietrzu staje się namacalne. W tej chwili zrozumiał, że nie może dłużej uciekać od swoich uczuć. To, co ich łączyło, było zbyt silne, by można to było zignorować. Zamknął oczy i wziął głęboki oddech, próbując zebrać myśli. W jego umyśle pojawiły się obrazy ich wspólnych chwil, śmiech, spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa. Wiedział, że muszą podjąć decyzję, jak zakończyć tę grę, w którą oboje się zaangażowali. Kiedy Kasia wróciła do domu, Sergiusz siedział na kanapie, jego myśli krążyły wokół Świętosawy. Telewizor grał w tle, ale nie docierało do niego żadne z obrazów. Zamiast tego jego umysł był zajęty analizowaniem sytuacji, w której się znaleźli. Kasia wróciła z zakupów, niosąc torby pełne świeżych warzyw i owoców. Uśmiechała się, ale Sergiusz dostrzegał w jej oczach cień niepokoju, który go niepokoił. Co oglądasz? Zapytała, kładąc torby na stole. Jej głos był pełen energii, ale Sergiusz nie potrafił się skupić. Odpowiedział, że nic szczególnego, starając się brzmieć naturalnie, ale jego myśli wciąż błądziły do Świętosawy. Zastanawiał się, czy ona również myśli o tym, co się wydarzyło między nimi. Kasia zaczęła przygotowywać kolację, a Sergiusz postanowił pomóc. Wstał i podszedł do niej, biorąc w ręce nóż. Pokaż, jak chcesz to pokroić, powiedział, próbując wprowadzić do rozmowy odrobinę lekkości. Ich dłonie przypadkowo się spotkały, co wywołało w Sergiuszu nagły dreszcz emocji. Szybko się cofnął, czując, jak napięcie rośnie.
Po kolacji, gdy siedzieli przy stole, Sergiusz nie mógł się oprzeć myśli, że Świętosawa mogła być w pobliżu. Zastanawiał się, czy nie powinni z Kasią wybrać się na weekend za miasto, aby uniknąć napiętej atmosfery, która zaczynała ich otaczać. Może powinniśmy pojechać do Zakopanego? Zaproponował, starając się brzmieć entuzjastycznie. Kasia spojrzała na niego z uśmiechem. To świetny pomysł. Od dawna nie byliśmy w górach. Możemy zabrać ze sobą Świętosawę, będzie się cieszyć. Sergiusz poczuł, jak jego serce na chwilę zamarło. Może lepiej, żeby pojechała sama, a my spędzimy czas we dwoje? Zaproponował, czując, jak napięcie w jego głosie rośnie. Kasia spojrzała na niego zaskoczona. Myślisz, że to dobry pomysł? Zapytała. Tak, myślę, że potrzebujemy trochę czasu tylko dla siebie, odpowiedział, starając się nie zdradzić swojego prawdziwego powodu. Kasia skinęła głową, a Sergiusz poczuł ulgę. Może to był sposób, by na chwilę uciec od Świętosawy i od skomplikowanych emocji, które zaczynały go przytłaczać. Nagle usłyszał dźwięk otwieranych drzwi. To była Świętosawa, która weszła do salonu z kubkiem herbaty. Nie śpisz jeszcze? Zapytała, a jej głos był ciepły, ale w powietrzu czuć było napięcie. Nie mogę zasnąć, odparł, próbując brzmieć swobodnie. Może porozmawiamy? Zaproponowała, siadając obok niego. Sergiusz poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. O czym? Zapytał, starając się nie zdradzić swojego niepokoju. O tym, co się dzieje między nami, odpowiedziała, a jej spojrzenie było intensywne. Nie możemy tego dłużej ignorować. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii.